W Kielcach odbyły się siedemnaste Ogólnopolskie Targi Pracy. To największe tego typu jednodniowe targi w kraju, podczas których poszukujący zatrudnienia mogą bezpośrednio spotkać się z przedstawicielami pracodawców, instytucji oraz firm szkoleniowych i doradczych.
Praca jest oczywiście dobrem i pytanie, czy jej brakuje. Proszę Państwa, z naszego doświadczenia wynika, że tak naprawdę brakuje również pracowników o określonym wykształceniu. I to jest wyzwanie dla władz wszelkich szczebli. Chciałem powiedzieć, że w Kielcach przygotowujemy w tej chwili duży program. W ramach Kieleckiego Parku Technologicznego będziemy tworzyć Centrum Kształcenia Praktycznego i Ustawicznego w tych zawodach, które są po prostu dzisiaj bardzo poszukiwane.
Przedsięwzięcie zorganizował Miejski Urząd Pracy w Kielcach przy współpracy Targów Kielce.
Efektywność zatrudnieniowa tak zwana targów wskazuje, że warto to robić, dlatego że sygnały, które odbieramy z rynku, wskazują na sporą część zawartych umów na skutek kontaktów na targach. Dla nas takim wskaźnikiem jest to, że mamy ponad stu wystawców, czyli że przedsiębiorcy, którzy sami podejmują decyzje, kierując się po prostu interesem firmy, zgłaszają się do nas i zgłaszają się w dużej liczbie.
W targach pracy wzięli udział wystawcy z kraju i zagranicy, między innymi z Niemiec oraz Irlandii. Przedstawili oferty dla około czterech i pół tysiąca pracowników z różnych branż.
Branże bardzo szerokie, od branży usługowej przez branżę handlową, branża gastronomiczna, będą poszukiwali pracownicy biurowi, programiści, analitycy, czy wykwalifikowani i niewykwalifikowani pracownicy fizyczni.
Co roku Ogólnopolskie Targi Pracy odwiedza kilka tysięcy osób chcących znaleźć zatrudnienie lub też zmienić dotychczasową profesję.
Targi to nie tylko oferty pracy, to jest generalnie wydarzenie, które robimy dla ludzi, którzy chcą coś zmienić. A zmiana to też może być pomysł na szkolenie, na zmianę swoich kwalifikacji, to może być pomysł na edukację na szczeblu wyższym, wyższe uczelnie też są to obecne. Oprócz tego zawsze mamy atrakcyjne warsztaty.
To tylko niektóre z propozycji, jakie oferują Targi Pracy.
Przyjechałam zaczerpnąć informacje odnośnie spółdzielni socjalnych, jak założyć spółdzielnię socjalną. Jestem tutaj skierowana z Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej z Radkowa. Na naszym terenie nie ma spółdzielni socjalnych. W związku z czym no, chciałabym uzyskać informację, jak założyć tą spółdzielnię, przede wszystkim jak ją utrzymać w dzisiejszych czasach.
Patronat honorowy nad wydarzeniem objęli minister pracy i polityki społecznej, prezydent miasta Kielce, wojewoda świętokrzyski, marszałek województwa świętokrzyskiego i starosta kielecki.